Czy tęskniliście za panem Monkiem z serialu Mr. Monk? Ja tęskniłem. Teraz mamy okazję obejrzeć pełnometrażowy film pod tytułem Mr. Monk i ostatnie śledztwo, w którym grupa przyjaciół opiekująca się obsesyjnemu panu Monkowi spotyka się ponownie. Pretekstem do tego spotkania jest ślub pasierbicy pana Monka, do którego jednak nie dochodzi, gdyż jej narzeczony w przeddzień tego ślubu ulega tajemniczemu wypadkowi, skakając na bungee. Warto obejrzeć ten film, żeby sobie przypomnieć, w jaki sposób pan Monk rozwiązuje śledztwa, ale przede wszystkim są takie smaczki, perełki, jak na przykład zwariowana teoria Randiego, jak doszło do morderstw, albo odpowiedź na pytanie, dlaczego pan Monk żąda amputacji nogi chwilę po wybuchu bomby zabijającej podejrzanego o morderstwo. Jest tutaj oczywiście specyficzny humor, jakby chociażby w momencie, kiedy Randy staje się w pewnym sensie gwiazdą rocka, ale też są i wzruszenia. Po obejrzeniu tego filmu tli się we mnie nadzieja, że być może dostaniemy jeszcze kolejny sezon serialu Mr. Monk. Rzadko zdarza się, aby po tylu latach do filmu zgromadziła się pełna obsada, a to świadczy, że chyba lubią pracować przy tym serialu, przy tym filmie.